Kurde, czas dzisiaj leci. Chłopaki dalej nie ładują. Już trzy godziny tu jestem. Jeszcze dalej nie załadowany, ty. Czujesz to? Ale nic. Już ładują, najważniejsze. Ja tu byłem o, o dwunastej tacho zacząłem, jest szesnasta trzydzieści. Nieważne. Ładują. Ja robię sobie już kawkę. I jadę po papiery. I wypad z baru. Rozumiesz? O, temu kontener zakłada. Kurwa. Ale wariat. osiemnasta trzydzieści, rozumiecie? Ja dopiero wyjeżdżam. A ja dopiero wyjeżdżam. A zacząłem tutaj o dwunastej. Ciężki na maksa. No ale najważniejsze, już wyjeżdżam. O, aż mnie kurde głowa boli od tego. Trzy godziny to ja stałem gdzieś na rampie, czekałem. Dobra, ja wyjeżdżam do celników, idę im dać papiery. I ogień na tłoki. Plus dwadzieścia pięć stopni, osiemnasta trzydzieści. Celników ja sobie już wyjechałem. Sprawdzili, zobaczyli. Powiedzieli: good! I wypad! Panie Nasierowski, ja mówię, ale spokojnie, wypierdalam się. No, trasa jest prosta. Dwudziestką siódemką do siódemki. Z siódemki na dwójkę i droga prosta do Berlina. O, dziewczynka ma rączkę złamaną. Mercedes! Nie takie ładunki woził, da radę sobie. Pauza czterdzieści pięć godzin. <laughs> Wróć! czterdzieści pięć minut. Ty! Jeszcze raz wróć. trzydzieści minut. piętnaście minut wykręciłem wcześniej. Robię, zjadłem sobie jogurcik. I teraz robię sobie kanapeczki. No i jedziemy dalej. Do celu mam ile tam? dwieście, dwieście trzydzieści kilometrów.
Także baja. trzydzieści minut, trzydzieści jeden minut robię i, i uciekam. I po prostu uciekam. Zajebiście by było, jakby mnie dzisiaj ściągnęli. Będę koło dwunastej. Może. Może zobaczymy. Pojadę tam, no ale... Ale zobaczymy, co powiedzą, bo tam wiem, że całą dobę, dobę pracują. <clears throat> Także szansa jest na pewno. Kurde, dziadowski ten chleb psuje, znaczy ten rozwala się tutaj. Strasznie. Towar mam na ciągłym, dlatego chłodnia zasuwa. Non-popper. Dobra. No i jedzie się na razie elegancko. Patrzyłem na internecie, to korków na tę chwilę nie ma. Na dwójce, bo zaraz wylecę tutaj na Hanowerze. Za dwanaście kilometrów dosłownie. Znaczy dosłownie, miało być dokładnie. Czasami jest to przejęzy-, przejęzy-, przejęzyczenie. Jak później montuję materiał, no to właśnie widzę, że zamiast powiedzieć to, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem co innego i tak sam z siebie się brecham. Sorry za ten kabel, ale kierowca najedzony, kierowca wyjeżdża z parkingu. Kawy nie zrobiłem, bo mi się nie chciało. I ogień, ogień! dwieście dwadzieścia trzy, dwieście dwadzieścia siedem kilometrów. Zaraz na dwójkę, na zwężkę zajebistą i jedziemy dalej. Jakiś korek tutaj w sto dwudziestym czwartym kilometrze. Zwężka jest. Nie wiem, czy nie do lewego pasa. Taką sześćdziesiątkę ustawili, nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje.
Kto tam jedzie w kierunku Hanowera? Jak tam na Berlin? Duży korek, nie? Kolego, mały korek, mały korek. Trochę, tak, dziękuję bardzo. No to do Braunschweigu nie był. Do trzydziestego dziewiątego w tabelu było czyściutko. Dawaj, dobrej drogi. No dziękuję, spasiba. To nie po polsku?
Spasiba. Spasiba.
No co тут ремонт дороги?
No to chyba tylko zwe... Nie, no widzisz. Baustelle do jednego. O, zobaczcie jaka furmanka. No słuchajcie, ja już wstałem. Idę się... Jadę się zgłosić, że pan kierowca jest gotowy. Oko mnie swędzi. No i zobaczymy, czy dadzą od razu rampę, czy czekać, czy co. Obszedłem samochód, wszystko jest gra na tym szutrze. Tutaj na takim szutrze stoję. Słuchaj, ciężarówki też tutaj stały. Agregat na ciągłym, a gostek se śpi. Prawie mu to nie buczy, nie? <laughs> A ja, słuchajcie, rozładowałem się. Stanąłem w tym samym miejscu, co stałem nockę. Robię kawę i jadę na załadunek przy A dwadzieścia cztery. Stąd mam sto kilometrów i do Polski. I jutro zrzucę w Legnicy i jadę i będę ładował do domu coś. Pięknie, co nie? Baja bongo, bongo, voyage. Małe zatwardzenie na auto, na, nie na autobanie, tylko na landzie tutaj. B dziewięćdziesiąt sześć. Do celu siedem kilometrów. Przyjechałem tutaj na załadunek, zameldowałem się. Dwie rampy załadunkowe. No i, o, no i, no i, no i tutaj dwa samochody stoją. Także chwilę się zejdzie, zanim je tutaj załaduję. Kierowca cofnął pod rampę, idę, idę zobaczyć, jak tam gościu ładuje. Wyjechałem! Ciężko, na maksa znowu. Pięknie. Do celu trzysta sześćdziesiąt sześć kilometrów. Także dzisiaj... No tutaj mi zeszło trzy godziny. Ale najdłuższy dzień to to nie będzie. Jutro zrzutka z samego rana i już w Polsce będę, to pięknie. A nie, nie przy nas takie słownictwo. <laughs> Ja jestem na górnym ringu Berlina, słuchajcie. Zobaczcie. I co, patrzcie, co się dzieje. Ram pam pam! Delikatny ształek, już puściło, już właśnie mam na blacie siedem złotych. siedem złotych.
I niestety dzisiaj jedziemy zajebistą drogą. Mianowicie przez Olszynę. No niestety, bywa i tak. Czasami trzeba. Ale Roburek nie takie rzeczy robił. Przejedziemy to bez problemu, damy radę. Towar dojedzie cały. Jakby nie patrzeć. Szyba upieprzona, co? Autko pracuje. To jest to. No i w pizdu wylądował. Właśnie dostałem telefon. Miałem zjeżdżać do domu, ale niestety. W niedzielę święto, jutro na jutro nic nie ma. Jutro mam zrzutkę. Podjeżdżam na załadunek, dwadzieścia cztery godziny pauzy i w niedzielę ładuję. Chujnia za przeproszenie. Wiem, że w moich filmach czasami słownictwo mam dość ostre, dość może nie, nie na miejscu, ale to jest wszystko oczywiście, yy, yy, jak to się mówi, wynikiem tego, no co się dzieje w trasie. No, jest chujnia, no to mówię, że jest chujnia. Puszczę tutaj Niemca, niech se pojedzie, bo my nie jesteśmy jak Niemcy, obszczy mury, będziemy go trzymać. Teraz dwadzieścia kilometrów. Widzę, że o jeden kilometr <laughs> jest szybszy, to niech jedzie. Jeszcze mu mrugnę światłami i czapa. Zjeżdżaj, gostek. Niestety, no kurde, myślałem, że zjadę.
Ziel. In Berlin sorgen anschließend mehrere Großevents für viele Straßen.
Zobaczcie, zaraz nasierowski będzie stał w koreczku. Ram pam pam.
Zum Beispiel die Tour de Berlin, der fünfundzwanzig Kilometer Lauf und der Karneval der Kulturen, der über eine Million Besucher anziehen wird.
Kurde mać. Tragedia.
Um die Berliner Messehallen zu sanieren, wird deutlich mehr Geld benötigt als erwartet.
Ale taka godzina. szesnasta trzydzieści, no to z roboty wracają Niemcy w dupę kopane, no. Dobra, alarm odwołany, już jedziemy. Po prostu standardowo na autostradzie, na pasie awaryjnym stała osobówka, a Niemcy już musieli się przyjrzeć, hamowali, potem przyspieszali i już jedziemy, zobaczcie. Deszczyk zaczyna padać. A taka piękna pogoda dzisiaj była. Ale im bliżej, bliżej kraju, tym pogoda taka bardziej do bani się robi. Zaraz umyjemy moje robaczki, zobaczymy, jak to będzie schodziło. Znaczy pewnie rozmarzy mi zaraz szybę zajebiście. Jeszcze niech napada.
O, szajse, nic nie widać, zobaczcie. <laughs> Oż, kurwa. Mgła. A, miałem wymienić wycieraczki, ale chyba za sto lat to zrobię. Dobra, wspomożemy może płynem. Od razu lepiej. Rewelacji nie ma. Nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj, albo przyspiesz. Zakończyłem dzień w tachografie. No i ja też kończę dzień. Rano się zrzucę i, i podlecimy. Nie wiem, zobaczymy na, na załadunek, ale to czy rano, czy po południu, czy kiedy to się okaże. Na tę chwilę mogę co? Żegnam, no. Dobrej nocy. Tu mam wodę, znaczy pustą już bańkę. Sobie tam wrzucę. O. Jak to wygląda dzisiaj? pięćset kilometrów tylko zrobiłem. Żadna rewelacja, ale, ale poszło, ale ważne, że w dużo w korkach nie stałem, także szybko poszło, elegancko. Co ja będę siedział w samochodzie, idę na miasto, idę coś zjeść. Przyszedłem z dworu, przyszedłem z obiadu, połaziłem. Później tylko jeszcze pójdę sobie przed startem yy, po zakupy. Przepraszam, bo jutro jest, są sklepy pozamykane, a już mi się jedzonko kończy. Na tej drodze jest pomiarowy yy, pomiary prędkości tej na odcinku dwóch kilometrów. Jakoś to się tam nazywało, pomiarowo coś tam, coś tam. Także tutaj trzeba jechać przepisowo prawie, że. Jeśli będą wysyłać. Panie kierowco, żeś pan tyle i tyle przekroczył. Także tak to wygląda, kurde.
Siema, jestem Artur.
Siema!
Nie patrzcie na niego.
Siema!
<laughs> Przejmuję jego robura. Gość kurwa nie potrafi jeździć.
Przejmujemy więźnia!
<laughs> Oczywiście kurwa znowu przyjechał na moją wschowę. Pos posmrodzić trochę.
Chujowy, nie? Volvo ładniejsze. Ten film będzie kurwa na moim kanale. Już ja to kurwa o to się postaram. Albo sobie z tego intro zrobię.
Zimno na tej wsi, a nie, to już było jaka pogoda tu jest.
To nie jest, wiesz. To jest kurwa miasto.
Warpolowski zaraz tutaj.
Yo.
Dobra, ja dojechałem, zamykam. Tutaj, ja się zasłaniam szyby. Miejsce było dosłownie jedno. No i stamtąd się tutaj wcofałem. Zobaczcie, gościu ma całe lusterka. Miejsca dość sporo. Ja w sumie dzisiaj nic szczególnego nie robię. Oprócz tego, że tam papiery trochę wypełniłem i leżałem. <laughs> Pogoda jest jaka jest, byłem na obiedzie. Yy, zjadłem sobie kulturalnie. Siedzę sobie trochę na internecie. Generalnie nic nie robię, po prostu nic. Ale taki odpoczynek to nie odpoczynek, jednak w domu. Gdzieś na jakichś wczasach to jest odpoczynek, bo tutaj niby siedzę, a ja tak za bardzo bym wolał, bym gdzieś poszedł, no ale to co chwilę pada. Co chwilę pada i taką wyjdziesz, zmokniesz i tyle przyjemności. Ale następną trasę biorę normalnie rower na górne łóżko, ściągam przednie koło i wsadzam w folię. Mam taką dużą folię i na weekendzie sobie go wyciągam. Muzyczka, czapeczka na uszy i ogień. Jeżeli mi się jakiś trafi weekend, <laughs> na pewno się trafi. Coraz częściej się trafiają, także trzeba się przygotować. I czapka.